W kinie trwają ostatnie gorączkowe przygotowania przed wielkim otwarciem. Sprawdźmy, co dzieje się w środku. A tutaj kurator muzyczny festiwalu już na posterunku. Jakie są emocje tuż przed otwarciem festiwalu? Co się dzieje?
No emocje są rzeczywiście spore, tym bardziej, że już tak naprawdę wszystko, co mieliśmy zrobić, wszystko się już wydarzyło. Próba skończyła się około godziny czternastej, teraz muzycy poszli, poszli odpocząć i no wszystko w ich rękach. Zagrali do filmu, wszystko się zgrało, jesteśmy bardzo zadowoleni z efektu ich pracy i, i, i teraz nie możemy się doczekać tego końcowego, końcowego rezultatu. No ale z naszej strony, już przynajmniej jeżeli chodzi o czwartek, to, to prace zostały zakończone, wszystko w rękach muzyków.
Jakie jest pana zadanie tutaj w trakcie odtwarzania filmu?
Żeby, yy, moi, moim zadaniem jest, żeby widzowie, którzy tu przychodzą na film, nie zauważyli, że w ogóle jest zespół. Żeby zespół było słychać tak, jakby był elementem, yy, jakby to powiedzieć, nieodłącznym całości wydarzenia. Więc muszę zadbać o to, żeby mnie mojej pracy jak najmniej było słychać.
Atmosfera widać, że jest napięta, więc nie przeszkadzamy i czekamy teraz tylko na wielkie otwarcie.